Cześć siemano, z tej strony Pieczara, witam bardzo was na odcinku z wydawania save'a na mapie Zdziechów. Tak jak widzicie, to jest takie średnie gospodarstwo. Tutaj mamy domek, tutaj mamy taką halę, wszystko będzie w modpacku, więc zapraszam do czytania opisu. Tutaj mamy taki wjazd pod wiaty, tu mogą być przyczepy. Oczywiście save jest bez maszyn, więc chillówka. Tutaj wjeżdżamy, tutaj mamy kolejny hangar, płytę na obornik. Na świnie mamy, tutaj mamy kolejną taką drogę ładną zrobioną, mamy kolejny budynek. Budynek. No tu jeszcze, a zbiornik na paliwo też tutaj o, jest postawiony, więc tak, to była taka krótka prezentacja. Mogę wam jeszcze z lotu ptaka pokazać, to jest takie gospodarstwo na takie średnie maszynki na mapie Zdziechów. I tu mamy też pryzmy na belę, więc tak, zapraszam do pobierania save'a. Jeżeli ktoś jest ciekawy i tak dalej, no to zapraszam do pobierania. Wszystkie modyfikacje będą podlinkowane, więc podlinkowane, save będzie oczywiście w tym. Więc co, taki krótki odcinek, dwuminutowy z save'a. Oczywiście zachęcam do zostawienia subika, łapki w górę na 400 subów, kolejny save, małe polskie gospodarstwo, więc co, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do następnego. Elu!